Mamy tutaj niezły bałagan, ale przynajmniej udało się skleić już tego iPhone'a jedenaście. Fikuśny żółtek. Nie wiem, czy powinienem mówić słowo żółtek na YouTubie. Nie wiem, na wszelki to zacenzuruję chyba. Póki co telefon jest jeszcze strasznie brudny od kleju, ale jak klej podeschnie sobie, ładnie ściągnie, złapie, to wyczyścimy sobie telefon z kleju i będzie lalka. Ja sobie tutaj jeszcze poczyszczę port i głośniki i za moment lecę do paczkomatu. Cholera, jestem trochę w kłakach, bo mnie pirat oblazł, mam nadzieję, że jakoś tego nie widać. Dobra, mniejsza. Rozpakowałem ten telefon. Jest to jedenastka, fajna, czarna, ładna i wszystko jest sprawne. Zdjąłem folię e, ochronną z wyświetlacza i wyświetlacz jest naprawdę idealny. Jest to oryginalny od nowości wyświetlacz. Trochę jest pomazany, ale uwierzcie mi, że tutaj nie ma ani jednej ryski i jest to świetne po prostu. Z tyłu jak to z tyłu, to wiadomo, będą jakieś zawsze odpryski, czy jakkolwiek inaczej to nazwać, odnoszenia w etui po prostu, bo te iPhony w etui, jak każdy posiadacz iPhone'a wie, no się po prostu niszczą. Wgrałem iOS dwadzieścia sześć, ludzie narzekają,